W tym odcinku odwiedzamy świątynię w Kioto, jemy najdroższe krowie mięso na świecie, sprawdzamy japońskie gadżety dla dorosłych. Otwiera się to jajko, tak?
О, о, розкриваєш, розтягуєш і ще хватить.
Otwiera się i się kładzie. Aha. Patryk gra ostatni koncert w Japonii. Jesteśmy już w Kioto, słynna wieża. Robimy sobie troszkę zdjęć, troszkę ujęć. Idziemy coś zjeść, no a potem koncert. Powiem wam, że parkingi są bardzo, bardzo małe, bardzo, bardzo wąskie i zawsze jak próbujemy znaleźć miejsce, no to to jest zabawa na 30 podjazdów. Ale tutaj mamy Master of the Parking.
<laughs>
Master of the Parking i jakoś sobie radzimy. Ale na 30 podjazdów, dosłownie. Jak widzicie, autko jest całkiem duże, a parkingi są bardzo małe i nawet wyjść jest dosyć ciężko. Olek mówi, że on najbardziej lubi Kioto. Zapytałem dlaczego. Dlaczego lubisz Kioto? O.
Дуже красиве місто, дуже красиве місто. Обожнюю.
Olek mówi, że to jest taka Japonia w Japonii, że tutaj wszystko jest inaczej, bo jest tak starodawnie, staroświecko i zaraz wam pokażę, jak wygląda to w realu.
Гарне, гарне місто.
No robi wrażenie, co? Jest tutaj przepięknie. To jest świątynia, tak?
Святиня, святиня. А, традиційна японська релігія сінто.
His name? Tradycyjna. Shinto.
Сінто.
Ojej, jak tu jest ładnie. Przed wejściem należy sobie umyć ręce. Naprawdę robi to miejsce wrażenie. Tym bardziej, że jest, wiecie, w nocy. To wszystko ładnie świeci. Klimacik jest bardzo fajny.
This is the how do you call it, святиня.
Świątynia.
So, traditional Japanese religion Shinto.
Ok.
It's about lots of gods and stuff. So this is the biggest shrine, I think the most famous in Kyoto.
Ok.
They run lots of festivals.
What are they doing?
Like people go, they're praying, they're calling to gods. Like до Бога, до Бога.
They calling, dzwonią do Boga. Trzeba podejść tutaj bardzo blisko, ukłonić się, uderzyć dwa razy w ręce i dopiero wtedy możemy pociągnąć za ten sznur. Dzwonię do Boga. Monumentalne miejsca. Popatrzcie na nawet świetlika. This is Light Master now. <laughs> Przepięknie. To jest kawał świątyni z tego, co widzimy. Dużo jest spacerowania. Olek, jesteśmy na ulicy, gdzie są restauracje, stare, stare jakby budynki japońskie i gejsze, tak?
Старі будинки Гейші, гейші тут.
Kim jest gejsza w Japonii?
Гейша — це перформер. <laughs> Це як він, як я.
Okej.
Ми теж гейша.
<laughs> My też jesteśmy gejsze, tak. Artystka, artystka, artystka.
Гей, арт — це мистецтво. Це гей — це мистецтво. Ша — це людина, яка виконує роботу. Тобто людина мистецтва.
Okej. Okej.
А в нашому Розуміння це проститутки, <laughs> але це не так.
W naszym rozumieniu tak. W Polsce wydaje nam się, że gejsza to jest prostytutka, to jest bardziej performerka, artystka, która ma nam umilić czas.
Не просто. Артистка, так. Вона співає, вона вміє твій час просто так організувати, що ти просто
Ona śpiewa też, tak? Ona śpiewa. Co jeszcze robi?
танцюєш, чай готує і розмовляє на всі відомі теми, на всі. Може поговорити з тобою про політику, про історію, про що завгодно.
Tak. Może rozmawiać?
Якщо ти розумний хлоп, то буде тобі гарно.
Okej. <laughs> Olek mi jeszcze opowiedział, że na przykład jeśli idzie się tutaj do klubów nocnych, to częstą usługą jest to, że wiecie, nie sam taniec, nie sama nagość, ale to, że Japończycy mogą porozmawiać z kimś i się przytulić, bo brakuje im bliskości.
Є. То порозмовляє. Так. Гейша — це дуже дорого, це тільки для дуже багатих людей. Very rich people can afford geisha. It's super expensive.
Bardzo drogie są gejsze, okej.
Bardzo дорого.
Okej.
Bardzo crazy.
My nie pójdziemy.
<laughs>
<laughs> Mówiłeś też, że Japończycy są raczej jak dzieci, faceci, i kobiety wolą jednak ludzi spoza Japonii na partnera, tak?
Так. На партнера, на партнера.
Dowiedzieliśmy się, że tu są wszędzie kluby i Olek, jak nam to tłumaczy, cycki, cycki, cycki. Wszędzie jest tradycja, ale są też miejsca, gdzie można
Три сам.
potańczyć, pooglądać i inne tego typu rzeczy. A jakie są Japonki jako kobiety?
Kobiety дуже цікаві, дуже лагідні, лагідні, як якісь кошечки, кошечки.
Drogie?
Другі, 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 другі.
No ale ty miałeś partnerkę Japonkę, prawda?
Мав, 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 мав.
I jest normalnie tak jak z Europejką, czy trzeba się jakoś inaczej o nią troszczyć?
Yes.
Jak to jest?
А дуже цікаво, дуже гарно, треба спробувати.
<laughs>
Раджу, дуже раджу.
Okej. Dzisiaj koncert w kolejnym klubie Kioto. Idziemy na próbę, sprawdzić sprzęt, czy wszystko działa, czy wszystko jest ok. Zobaczcie sobie, jak to wygląda. Tak wygląda DJ-ka. Zaraz próba. Patryk już idzie sobie sprawdzić sprzęt. Jesteśmy już po próbie, idziemy sobie coś zjeść. Mówię, że to będzie najlepsza kolacja w naszym życiu, tak?
Najlepsze.
Obiecujesz?
Obiecuję. Obiecuję.
<laughs> Hello, hello. Super, że mamy Olecha, bo Olech nas teraz oprowadzi po tej knajpie.
Yes.
Słuchajcie, tu jest grill. To jest rodzaj jakiegoś tłuszczu z krowy, tak?
Так, з корови.
Love, yeah. Thank you very much.
Спочатку.
Musimy to rozgrzać dobrze i za chwilę będziemy nakładać. Poprawka to nie jest na grilla, to jest od razu do jedzenia. Tak to wygląda. Bardzo delikatne znowu mięso.
Палички, палички. Користуватися паличками.
Sos jest bardzo słodki, jakby nasz sos po prostu do rolady, tylko jeszcze troszkę posłodzony, ale pyszny, naprawdę pyszny.
You know how to use. Still good.
Wleciała zupka z tyłka?
Стилку, стилку.
Z pupy krowy.
Oh, I see. Oh my God.
O, fajnie. Jedliśmy już Nie powiem wam, co jedliśmy, <laughs> bo nie chcę wam obrzydzać, ale jedliśmy już dziwne rzeczy w Japonii.
Nice, nice.
No ale z tyłka krowy też zjemy przecież.
これね。
O, takie bardziej słodkie. Kurczę, oni mają tak tutaj wszystko. Wydaje mi się, że tu jest wszystko bardzo długo warzone, w sensie długo to gotują i przez to później jest bardzo takie esencjonalne, że wyczuwa się milion smaków. Luksusowo. Przyszło jedzonko. Popatrzcie, tu są różne rodzaje mięsa.
これはハサミで切るやつ。
Pani nam teraz tłumaczy, a my udajemy, że rozumiemy. Wołowina wagyu z Japonii to jedno z najdroższych mięs na świecie. Może kosztować nawet do $500 za kilogram. Dostaliśmy warzywa. Coś tam jeszcze, jakaś ryba chyba jest. Dostaliśmy ryż. I Olek już tu robi jakieś rolatki. This is cow all, yeah?
Yes.
To wszystko jest krowa.
Це все японська wagyu, японська корова.
Próbujemy rolatkę. Na to trzeba dać ten sos, bo do wszystkiego jest różny sos, okazało się. A tu się dzieją już kolejne cuda. Jest dużo gryzienia, bo raz, że jest mięso, jest jakiś rodzaj cebuli chyba, ale szczypiorek. Wszystko jest bardzo delikatne. Tutaj ten taki <clears throat> bardziej tłuściutki kawałek mięsa. Próbujemy teraz tego sosu słodko-kwaśnego. To mięso jest akurat bardzo trudne do pogryzienia. Trzeba się troszkę z nim pomęczyć, no ale smakowo, no ogień, ogień. Wchodzą teraz najładniejsze kawałeczki, popatrzcie. Bardzo ładnie to wygląda. To jest bardzo cieniutkie, więc bardzo szybko się też robi, nie? I zaraz obracamy na drugą stronę i właściwie można jeść. Bo wchodzi to, co mnie najbardziej interesuje.
Oh my God.
Kawał mięsa, powiem wam. Kawał mięsa. Mięsko z zielonym czymś i zupełnie inaczej smakuje. Jakbyśmy jedli różne, niby jest mięso, ale jest tak przyrządzone, że każda część smakuje inaczej. Jemy mięso, niby nie powinno się to różnić w ogóle smakowo, a jest zupełnie inaczej, bo do każdego mięsa są inne przyprawy, inne sosy i one mają różną grubość i no domyślam się, że pewnie są z różnego miejsca, jeśli chodzi o krówkę. Wszystko można sobie ciąć, są specjalne nożyczki do tego, no bo tutaj o to chodzi, żeby spędzać razem czas, żeby razem jeść posiłki. Wiecie co, wydaje mi się, że jakby mało jemy, ale jesteśmy bardzo syci. Zastanawiam się, jak to wpłynie na naszą wagę. Mi się wydaje, że już ze 3 kilo przybrałem, a jesteśmy tu parę dni. Widać nawet jakby warstwy tego mięsa, nie? Dobra, próbuję.
Wydaje mi się, że jem jakby galaretę o smaku mięsa. Być może jakiś rodzaj boczku, coś w ten deseń. Tutaj podobno jest jakieś bardziej ostre mięso. Wydaje mi się, że to jest jakiś rodzaj pieprzu. I akurat to mięso mamy sobie wrzucić do cytrynowego sosu, żeby złagodzić tą ostrość.
Не гостро.
Dobra. Nie takie ostre, ale ten sos jest bardzo, bardzo cytrynowy. Tak jakbyście sobie nalali, wiecie, koncentratu cytrynowego, który jest dostępny w Polsce. Nie wiem, który to już rodzaj mięsa, ale będziemy próbować. Zapytaj Akiry, co wie o Polsce, czy wie coś w ogóle o Polsce, czy kogoś zna Akira z Polski, albo z czym kojarzy Polskę.
Ага. ポーランドのこと何か知ってますか？
ポーランドポーランドのこと、昨日写真で見せてもらった収容所に関しては、なんか平和のためにちょっと一回調べてみようと思う。
そう。Yesterday we talked him about the Auschwitz, Oswiecim, and he yeah, we saw these pictures, remember, about the concentration camp.
O Oświęcimiu rozmawialiście dzisiaj, tak? Okej.
So he started looking about that and searching about that. That's what he knows about Poland right now.
Tak. Bo przywieźliśmy też do Japonii książkę o Oświęcimiu i dzisiaj też to przeglądali, czytali, a dzisiaj jest też Dzień Pamięci, Dzień Pamięci Holokaustu, tak?
Dzień pamięci. Holocaust.
Dziewczyna z Japonii wrzuciła zdjęcie Oświęcimia, że pamiętaj, że była tam rok temu. Zna jakiegoś artystę z Polski może?
あー、なんか有名なポーランドのなんか普通にシンガーとかアーティストとか知ってますか、知らないですか？ DJ とか。もうパトリックの以外の人。
パトリック以外知らん。
Patryka.
I know, thank you.
<laughs> Patryk jest bardziej znany od papieża po prostu.
多分ですけど、
She knows the flag of Poland.
Zna flagę Polski, okej.
はい。赤色と白色、わかります。
Yes, そうです。
あ、よか
It's
Okej, thank
った。
red
よかった。
you, thank you.
and white.
<laughs> Thank you. Okazuje się, bo tutaj rozmawiamy z różnymi osobami z Japonii, że Polska wcale nie jest jakby rozpoznawalna w tym kraju.
Patrick.
Mówi się, że znany tu jest Chopin albo Jan Paweł II. Okazuje się, że w ogóle Chopina znają na przykład muzycy. Jana Pawła w ogóle no nie kojarzą. Pytaliśmy naprawdę wielu ludzi. Lewandowski to w ogóle nic, nie ten, bo oni to mają baseball raczej sport narodowy.
アイスクリームクレーム ブリュレ。硬いな。めっちゃ硬いから、硬いからカタラーナなの。
Jemy deserek.
え、
Więc jeśli mamy wyobrażenia, że w Japonii jesteśmy jakby znani, rozpoznawalni przez popularne u nas osoby,
Я знаю всі там.
No Olek zna, bo jest z Ukrainy, ale tutaj no, nie kojarzą w ogóle nas.
Українець.
Jemy deser, kakarana. O, jakie twarde. To jest creme brulee chyba, co?
Крем-бруле морозиво.
Zamrożony.
Заморожене.
Halo!
<laughs> It's close. Tak zmrożone, że musiałem naprawdę się wysilić, prawda? Ciężko się przez to przebić. Ale też zauważyłem, że oni lubią bardzo mrożone rzeczy i oni mają jakiś specyficzny styl jedzenia tego. Jakoś tam językiem sobie to mielą, także nie jest to tak mroźne jak dla nas. Delicious. To jest creme brulee, tylko po prostu prawie zamrożone jak lody. Dobra, idziemy sobie kupić jakieś pamiątki, skarpetki, Pikachu.
No, I know the place.
Znasz fajne miejsce, tak?
Ja сейчас покажу.
Coś pokażesz? Dawaj, no.
Some products cannot be taken home due to regulations in each country.
Tu zawsze jak są sklepy, to jest kilka pięter też, nie?
Tak.
Play żel. Aha, żel do zabaw.
This is żel do zabawki.
Słuchajcie, to jest coś takiego.
To jest zabawka, a to jest żel do zabawki.
To jest żel do zabawki, a to jest zabawka. Polega to na tym, że nakładacie sobie to na męską część ciała.
Вот. See, that works for you.
No i wiecie co dalej, nie? Ojej, co tu się dzieje? <laughs> Co tu się dzieje? Jaki fajny otwieracz do piwka, popatrzcie. Widzicie, co tu się dzieje, nie? Tak? Co to jest?
And this це то до забавка, тому.
Jajka? Otwiera się to jajko, tak?
О, во. Розкриваєш, розтягуєш.
Otwierasz i się kładzie.
І ще хватить.
Aha.
Так, yeah. Чик.
No.
自分でやるとかいうよりね、プレイの時に女の子にね、こうさ あ ら れてやるのがいい。
Matko. Rozumiecie, co tu się dzieje?
Better to use it not when you by yourself, but with the girl, so girl can do it for you.
Ja nie wiem, czy ja wypuszczę ten film. <laughs> Słuchajcie, są różne stroje.
Дерев'яний?
Czekaj, czekaj, mogę przejść?
I like it.
Przepraszam, przepraszam. Są jakieś... No kurczę, ja nie mam pojęcia, co to jest. Znaczy, domyślam się. Opaski na oczy, jakieś kajdanki. Hu, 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 hu. W kolejnym odcinku śniadanie w japońskim Hiltonie, spacer po Osace, zakupy w wielkim centrum handlowym i pożegnanie z Azją. Pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji kanału, aby być na bieżąco z nowymi odcinkami.